Cześć, witam Was w prologu, gdzie bardzo króciutko opowiem Wam, co pojawi się na moim kanale o nazwę MajnLaft. Jak każdy może się domyślić, MajnLaft kojarzy się z Minecraftem. I tak, będą tutaj pojawiać się różne escape'y, same let's playe z Minecrafta, no i różne machinimy i tym podobne. Chciałbym Was od razu uprzedzić, że mam 14 lat i wiem, że może pojawić się dość duży hejt, dlatego że jestem po prostu młody. Nic dodać, nic ująć. Więc ja nie będę się tym przejmować, będę dalej nagrywać, no i mam nadzieję, że będzie chociażby kilku widzów, którym naprawdę będzie się to podobać. Jutro pojawi się pierwszy odcinek, dzisiaj jest 18 sierpnia, jutro 19 sierpnia, tak dokładnie w niedzielę, pojawi się pierwszy odcinek. Nie wiem dokładnie o której, ale jutro na 100% będzie ten pierwszy odcinek. Jeśli chodzi o jakimi programami obrabiam swoje filmiki, jest to Camtasia Studio 7, nagrywam Frapsem, a dźwięk nagrywam Audacity. Jak na razie mam taki normalny, amatorski do Skype'a mikrofon, choć powiem, że nie najgorzej nagrywa. No, więc chyba to będzie na tyle. Chciałem Wam tylko powiadomić. No i mam nadzieję, że akurat znajdzie się tych kilku widzów. No i tyle chyba. No, to cześć.